Hej! Gratuluję punktualności. Już mnie zauważyli. Jeżeli już to zgłosili, to łowcy głów zapewne wyruszyli za nami w pościg.
Chyba miałeś na myśli siebie.
No weź, nie wygłupiaj się. Oni nie biorą jeńców.
Co teraz zamierzasz?
Muszę znaleźć gościa o imieniu Wyatt. To on rozsyła listy gończe po całym forcie. Dowiedz się, kto mu zapłacił. Pójdziesz tam, a ja będę się trzymał z tyłu.
Mam lepszy pomysł. Pogadam z Wyattem, a ty trzymaj się z tyłu.
Dobra, powinno się udać. Ruszajmy.
Teraz?
Nie kłóćmy się. Musimy to zrobić szybko. Czuję, że jestem pod stałą obserwacją. Jeśli mnie rozpoznają, możemy mieć kłopoty. W takim razie uważaj.
Witaj z powrotem u bram raju. Mam nadzieję, że pobyt w dziczy przyniósł ci wiele zysków. Witamy w forcie. Dzisiaj zapłacisz o 100 kryształków mniej. Nieźle za wejście do nieba, nie?
Weź te kryształki.
Widzisz? Kryształki są warte tyle, na ile je wycenimy. Właśnie zapłaciłeś za spełnienie marzeń. Baw się dobrze w forcie.
Tędy. Ten dupek Wyatt stoi tam.
Porozmawiam z nim.
Dobrze, ale ostrożnie.
Tak? Czego chcesz?
Co wiesz o liście gończym wysłanym za banitą imieniem Ray?
Za kim?
Rayem z Tawaru.
A, ten. Przyszedłeś go wydać? Czy tylko się dowiedzieć, jaka jest nagroda?
Powiedzmy, że zależy mi na tym, by nic mu się nie stało.
Urocze. Może przejdziemy do części, w której zdradzisz, co mi do tego?
Podobno to ty rozpowszechniasz ten list gończy. Mówi się, że na jego głowie można sporo zarobić.
Hej, uspokój się.
Nie wyglądasz na zgrywusa, co? Czy ta łajza płaci ci za robienie z siebie głupka? Ale dobrze, nie chcę kłopotów. Powiedz, o co ci chodzi i zabieraj się, jasne?
Kto kazał ci je rozdać?
Mam ci podać imię osoby, która rozsyła listy gończe za tymi, którzy ją wkurzą. Rozumiesz chyba, dlaczego odmówię.
Ile listów gończych zostało?
Już tylko jeden.
Dawaj.
Danie ci go będzie bez sensu. Pozostałe listy już krążą.
Mam cię zmusić, żebyś mi go dał?
No dobra, dobra, weź go, chociaż nie wiem po co.
Powiedz, kto ma pozostałe listy gończe?
Daj spokój. Rozchodziły się szybciej niż darmowe piwo w gorący dzień.
Czyli jesteś tylko pośrednikiem.
Tak jest, pan transakcja. No, a teraz sobie pójdę, jeśli nie masz nic przeciwko. Miłego dnia!
O, list gończy. Banita o imieniu Ray poszukiwany martwy. Chcesz mi powiedzieć, że dalej nie wiesz, kto próbuje cię zabić?
Co? Tak, naprawdę. Nie mam pojęcia. Dlaczego inaczej ścigałbym Wyatta?
Na twoim liście gończym napisano, żeby skontaktować się z W w kwestii zapłaty.
W. To może być Wyatt, ale... Nie, jeśli Wyatt miał rozwiesić te listy gończe, to wiem, kto go do tego zatrudnił. Pracowałem kiedyś z Wyattem. Należeli do gangu Jacksona. To były kiepskie czasy i mało zarabialiśmy. W końcu odszedłem, zanim pozostali zaczęli szukać lepszych zarobków. Wyatt wciąż ma z nimi kontakt.
Skoro wiedziałeś to wszystko, to czemu mnie tu ściągnąłeś?
Nie byłem pewny. Wciąż nie jestem. Może się okazać, że przyjście tutaj nie było dobrym pomysłem.
Jak według ciebie się to teraz rozegra?
Słuchaj, wiem, że jestem twoim dłużnikiem. I wiem, że przeżyję tylko dzięki współpracy. Dlatego będę się ciebie trzymał, dopóki nie spłacę długu za pancerz, okej? Pomogę ci. Będę walczył u twego boku. W zamian pomożesz mi znaleźć ludzi Jacksona i zebrać wszystkie listy gończe. Wiem, że przeżyję tylko dzięki współpracy.
Ukradłeś mi pancerz i zostawiłeś na pewną śmierć. Masz u mnie wielki dług.
Wiem, wiem. Zapłacę podwójnie, gdy tylko będę mógł, a do tego oczywiście ci pomogę. Co ty na to?
Na nic więcej chyba nie mogę liczyć.
Brzmi jak lekki powiew optymizmu. I to od kogoś tak zimnego. Mój brat miał rację. Pod tą mroźną skorupą naprawdę kryją się normalni ludzie. Powiedz, dokąd mam pójść?
Rozbiłem obóz.
Tak, tak. Wiem, gdzie trzymasz swoje rzeczy.
Obserwowałeś mnie?
Wiedziałem, że możesz się na mnie wściekać. Gdy będę wiedział, gdzie jesteś, powstrzymam cię przed zrobieniem czegoś, czego będziesz żałował.
Tego na pewno pożałuję.
No cóż, odwaliłeś to wszystko. No.
Nie mam pojęcia, o czym ty mówisz.
O tym, że jesteś teraz berserkiem.
Tak. Dołączyłem do frakcji.
Ta. Zdecydowałeś się poświęcić im całe życie. To poważna decyzja. Przynajmniej dla niektórych. Niby jestem banitą, ale... No wiesz.
Nie mam pojęcia.
No wiesz, nie brałem tego nigdy zbyt serio. To znaczy próbowałem, ale nigdy nie byłem w tym dobry. Nie jestem, by tak rzec, oddany. Rozumiesz, no.
Nie. I od tej pory ustalmy. Nie wiem i nie chcę wiedzieć, dobrze?
Opowiedz mi o tych listach gończych.
Sytuacja wygląda następująco. Zgubiłem trop ludzi z gangu Jacksona. Chyba szukali innej grupy, do której mogliby dołączyć. Potrzebowali kasy. Z nich wszystkich najtrudniej będzie znaleźć Masona, Bombera i Jacksona. Wiem jedynie, że Leo został na pustyni. Powiedz, kiedy będziesz gotowy, wtedy do niego pójdziemy.
Poznałem Bombera.
Niezły z niego typ. Wiem, że szukał mnie w Abessie, ale teraz może być wszędzie.
Widziałem Masona. Szuka cię.
Czyżby? Znam jego słabość. Pewnie wystarczy kilka kryształków. Jeśli go znajdziemy.
Masz brata?
Tak, Toma. Tylko on mi został z rodziny.
Jest tak pokręcony jak ty?
O nie, o wiele bardziej. To ja jego zawsze wyciągam z tarapatów.
Dobrze.
Bardzo dobrze.